Czy słucha pani czasem muzyki jazzowej?
O jakiej?
Jazzowej.
Słyszałam.
No pewno, jak ja nie.
Bardzo ciekawa muzyka.
Każdą muzykę lubię.
Bo jest charakterystyczna, nie każdy ją lubi.
Nie.
Ale jak ktoś się wciągnie w tę muzykę.
Tak, tak. Tony Jazzu, jasne, tak.
I odczuwa w niej duże zadowolenie i spokój.
Nieraz tak już słyszałem.
Są tam wykorzystywane jakieś instrumenty?
Gitara.
No jakby to powiedzieć.
No.
Trąbka, prawda?
Saksofon.
Jeszcze podkład muzyczny.
Po ostatnim spotkaniu ze Skowronem postanowiłam wybrać się na imprezę w tym mieście dla prawdziwych raperów.
Impreza ma na celu rozpowszechnienie hip-hopu u nas w mieście. Generalnie jest tak, że w sumie nic się nie dzieje takiego na co dzień, żeby słuchacze tej muzyki mogli uczestniczyć w takich imprezach.
Przyjechałeś do Wałbrzycha ze Szczecina, powiedz, co cię sprowadza tutaj do naszego miasta?
Sprowadza mnie oczywiście impreza, no hip-hopowa, czarne rytmy, no i nowość pewna, teledyski, które można miksować w końcu za pomocą adapterów. Piękna rzecz, DJ, łączcie się.
No właśnie tutaj w Wałbrzychu jeszcze na pewno tego nie było. Czy to jest twój pomysł na tego typu imprezę?
No nie, mój pomysł to nie jest, bo jakby ja nie stworzyłem tego sprzętu. Sprzęt pojawił się na początku roku chyba w sprzedaży. No i na pewno robi to wielu DJ-ów, myślę, że w Polsce też.
Ej, ej! Szalona Tony Jazzu, produkcja znowu. Tony Jazzu! Czekaliście na to 15 lat, lat. www ogarnij się PL świat. Tak, tak, tak. Tony Jazzu, mixtape, tak, tak. Właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak. Więc to ziomuś sprawdź. Duże wiele łap, wiele łap. Robimy dym.
Wiemy, że na scenie działasz już ładnych kilka lat. Powiedz, jak zaczynałeś, gdzie do tej pory można cię było usłyszeć?
Ładnych kilkanaście nawet. Zaczynałem no, w Szczecinie, wiadomo, nie? Pierwsze co było, to były dżemy, to były takie fajne dżemy, kurde, przychodziło no, dużo ludzi, nie? Rodziny, dzieci podnoszone do góry, żeby nad ramionami było widać, nie? Bo był tłok straszny, nie? Ściany malowane, b-boje przyjeżdżali, Szczecin zawsze słynął z tych takich bardziej oldschoolowych zajawek, nie? Była scena graffiti, była scena b-boy, no i później doszła do tego scena muzyki i tym ja się zająłem na tych dżemach. No i tam zaczynałem, no tam poznałem ludzi, z którymi założyliśmy pierwszy skład, który był szerzej znany w Polsce, Snus, SNUZ, Styl nad Style.
No i tak to się zaczęło, kręcić. Później był Mores, teraz spółdzielnia www.ogarnijsie.pl i tak to się kręci.
Zachowanie oczywiste jak dla mnie, jak dla nas, bo robimy to od wieczora do rana. Krematorium, sesja nagrana, wokół sam dym, na mordzie banan dym, dymem, dym i rymem. Robimy dym, palimy to, jak nie my to kto? Obrotów czujesz moc, robimy dym.
Wiemy, że najlepiej czujesz się w klimacie Brudnego Południa, skąd taki wybór?
Nie, nie czuję się najlepiej w klimacie Brudnego Południa, najlepiej czuję się w swoim klimacie. Brudne Południe, owszem, muszę przyznać, zajawiłem się tym stosunkowo niedawno. Ja wiem, ale no nie przenosi to jakby na moją twórczość chyba. No, mamy tam ze składem z Ogarnij się, mamy parę takich numerów w tym klimacie, ale tak naprawdę próbujemy zrobić zupełnie coś swojego, a nie naśladować coś. I na pewno jeżeli chodzi o Brudne Południe, to w Polsce jest wielu przedstawicieli, którzy bardziej oddają tą scenę w Polsce niż my na przykład, czy ja. Ja staram się robić energetyczną muzykę, coś z przytupem, klubową.
Na drodze znam, na prawo wynocha 50 mało mi, 7 dych za wolno. Jakby się pytały psy, niczym se nie golną.
Czy to twój pierwszy pobyt w Wałbrzychu, czy wcześniej już poznałeś to miasto? Możesz coś o nim powiedzieć?
Nie, zupełnie pierwszy raz, nie byłem tu nawet przejazdem, byłem w okolicach, powiedzmy tutaj w górach, ale nigdy akurat nie zahaczyłem o Wałbrzych. Fajnie, że się w końcu udało, no. Klubik jest bardzo sympatyczny, prowadzony przez dobrych ludzi, co mi się bardzo podoba, bo wiadomo, że trzeba się wspierać, no. My bez klubów nie istniejemy jako artyści, no. Życzyłbym sobie na przyszłość, żeby po prostu kluby były miejscem, gdzie artyści się rodzą, a nie wytwórnie, które tworzą artystów, bo wiadomo, taka droga jest lepsza, to ludzie wtedy decydują, kto jest tak naprawdę zajebisty.
Robimy dym, dym, palimy to, jak nie my to kto? Obrotów czujesz moc.
Pozdro Wałbrzych, studenci wszyscy, łączcie się, róbcie imprezy, przychodźcie, płaćcie nam. <laughs>
Więc rura, chcę zapomnieć o bzdurach, taka jest nasza natura. Nic nie wskórasz, odłóż broń, tam gdzie jest kabura. Nie jedna głowa ugrzęzła w tych murach. Więc rura, chcę zapomnieć o bzdurach, taka jest nasza natura. Nic nie wskórasz, odłóż broń, tam gdzie jest kabura. Nie jedna głowa ugrzęzła w tych murach.
Po ostatnim programie na temat fotografii dostaliśmy wiele maili na temat tego, jak powinien wyglądać
Modeling.
modeling.
Powiedz, skąd wziął się pomysł na tego typu scenerię?
Pomysł na tego typu scenerię bierze się z chęci robienia sesji niekomercyjnych. Klienci jednak wymagają bardziej standardowych rzeczy i żeby trochę odpocząć od komercji, robimy zdjęcia właśnie w takich klimatach.
Czy jest to twoja pierwsza sesja?
Tak, jest to moje pierwsze zetknięcie z obiektywem.
I nie jest ci zimno? Tu jest cholernie zimno.
<laughs> Na początku trochę było, ale to kwestia przyzwyczajenia. Teraz już trochę się rozgrzaliśmy, także jest już dobrze.
Czy na co dzień zajmujesz się fotografią profesjonalnie?
Tak. Dlatego właśnie w weekendy odpoczywam, robiąc zdjęcia na strychu.
Czy wiążesz swoją przyszłość z modelingiem?
No raczej nie, nigdy nie brałam tego pod uwagę. Aczkolwiek bardzo polecam każdemu taką sesję dla własnych potrzeb.
Z wałbrzyskiego strychu żegna się z Państwem Adam Kasprzak. Życzę udanego wieczoru.
Whatever makes you happy. Whatever it's supposed to be. Whatever makes you happy. That's just fine, okay with me. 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 Yeah.